Nike sandały dziecięce SANTIAM 5 czarne. Opis produktu. Nike SANTIAM 5 to letnie obuwie przeznaczone dla najmłodszych. Doskonały wybór na lato. Świetnie sprawdzają się w warunkach miejskich oraz podczas wakacyjnych i weekendowych wyjazdów. Lekkie sandały doskonale sprawdzą się podczas upalnych dni. Wykonane z trwałych i wytrzymałych materiałów w połączeniu z gumową podeszwą zapewniają doskonałą ochronę dla stopy dziecka podczas codziennych szaleństw. Regulacja zapięć na rzepy pozwala idealnie dopasować je do stopy. Specyfikacja. Cholewka, materiał syntetyczny. Podeszwa zewnętrzna, guma antypoślizgowa niebrudząca. Wnętrze, wykonane jest z pianki EVA. Parametry. Kod produktu 344582. Kolor, black przez szery. Kod koloru 003.